Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj dla Was nagrywam, dwudziesta druga. Jestem twardy, wytrwały, bo wyobraźcie sobie, że już przysnąłem na trochę, <laughs> ale przybiegłem do biura i nagram, zmontuję i wrzucę, żeby było w dzienniku pracy. Wczoraj udało się osiągnąć czterdzieści tysięcy przychodu i chcę Wam po prostu pokazać dzisiaj fakturę z InPost, ile aktualnie płacę za przewoźnika. Uruchomiłem też Orlen Paczka. Opowiem Wam, jak to wygląda proporcjonalnie aktualnie wysyłka, jeśli chodzi o sklep internetowy. A dlaczego taki styrany? No bo dzisiaj cały dzień praktycznie na nowym magazynie prace, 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 różne, różniaste prace, sprzątanie, kucie, yy, ciągnie, wiercenie, po prostu masakra i wszystko własnymi dosłownie ręcami. Yy, a jutro o szóstej pobudka, także już nie będę miał osiem godzin snu, czego staram się dość mocno przestrzegać. Muszę jutro o szóstej wstać, bo siódma zero zero niby elektryk ma się u mnie pojawić, montować. Aczkolwiek z tymi elektrykami to jest też różnie, także jutro siódma piętnasta ma cisnąć i w poniedziałek ma dokończyć elektrykę, także na to czekam. Wiecie, szafy rozdzielnie, tam po prostu, po prostu cuda, także... A jutro jeszcze chyba przyjadą maszyny około czternastej, także, także ciekawy dzień. Jutro cały dzień też, yy, też w pracy i pewnie niedziela też, bo wszystko konfiguracja, nie konfiguracja, żeby już od poniedziałku wystartować w nowym miejscu. Wszedłem sobie w Baselinkera, żeby spisać Wam tutaj, yy, jaka wczoraj sprzedaż była i zobaczcie sobie, jak pięknie tu się ułożyło. trzydzieści dni, równiusieńko sześć tysięcy zamówień i przychód, jaki tu mamy, to prawie pół miliona złotych. I teraz tak, mogę włączyć kolejne odliczanie dosłownie, bo Enterprise będzie, mm, abonament w Baselinkerze za ponad dziesięć tysięcy złotych będzie bardzo szybko, więc będziecie się, będę Wam opowiadał o tym, będę Wam co miesiąc tą fakturę pokazywał z tego Baselinkera, bo to będzie coś po prostu, to będzie coś strasznego, to będzie taki ból, że to ja nie wiem, ja nie wiem, czy jest firma, której to po prostu ten Enterprise nie boli. Ja rozumiem, że Baselinker zastępuje pracowników, że Baselinker ma magazyn, że to wszystko, no ale takie pieniądze to jest po prostu szok. No widzicie teraz ten wykres tak naprawdę czwartego sierpnia tutaj wystrzelił, jest po trzysta, e, czekajcie, trzysta zamówień dziennie, czy nawet po trzysta pięćdziesiąt zamówień dziennie, także może się okazać, że na koniec sierpnia Enterprise już będzie we wrześniu odpalony, a tu jeszcze nawet nie ma okresu świątecznego, także yy, no się okaże, ach, po prostu szkoda gadać tutaj w temacie.
A i no tutaj mam do pokazania fakturę. To jest jedna faktura z InPostu na dziesięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt sześć złotych. To jest faktura za cały miesiąc. Tyle musiałem zapłacić, dziesięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt sześć. I teraz tak, ja y, na jednej umowie InPostowej mam dwie albo nawet chyba trzy firmy. Czyli że tak jakby ofertę dostaję z InPostu dla trzech firm yy, i wszystkie wtedy te firmy mają takie same ceny, a faktury przychodzą po prostu różne, nie? Także tutaj jest taka faktura i teraz tak, tutaj głównie obsługuje ta faktura mój sklep internetowy Sznurki Polskie i uruchomiłem ostatnio Orlen Paczkę, no już dość dawno, dwa trzy tygodnie temu i jak na razie trzy osoby skorzystały. Dostałem rachunek na fakturę, dostałem chyba na osiemnaście złotych, czy na, czy na, nie, na dwadzieścia jeden złotych chyba faktura. Także proporcjonalnie ustawiłem tą samą cenę, czyli ustawiłem InPost za dziesięć złotych i ustawiłem paczkomat Orlen, czy, pacz, czy paczkę, coś tam, o, orlenowską paczkę po prostu ustawiłem też za dziesięć złotych i wybrały trzy osoby, nie? Także e, sprzedaję około trzydzieści paczek, czterdzieści dziennie, no to s-, biorąc pod uwagę tysiąc zamówień w ciągu powiedzmy ostatniego miesiąca, no to trzy to były Orlen Paczka. Tak u mnie to wygląda aktualnie procentowo. No i jest też kolejna mm, e, faktura troszeczkę... Co tu jest? Opłata za podjazd? trzy czterdzieści dwa? Co to ma być? Jednorazowy raport pobrań siedem pięćdziesiąt. Opłata za podjazd. Zaraz będę pisał, żeby mi zrobiła korektę na trzy czterdzieści dwa. Co to ma być? Kurde, że jakieś podjazdy mi tu kasuje. No, ale kolejna faktura jest czterdzieści jeden tysięcy trzysta siedemnaście złotych, czyli za ponad pięćdziesiąt tysięcy, za pięćdziesiąt tysięcy wspomogłem firmę InPost, za tyle y, tutaj paczuszek ode mnie odebrali, także y, no, także tyle płacę aktualnie. Pewnie te kwoty niedługo będą dużo, dużo, dużo wyższe, też Wam pewnie pokażę. To na dzisiaj wszystko, lecę spać, bo jutro dzień pełen wrażeń znowu.